James Jones zaginął w górach. Wymagana misja poszukiwawczo-ratunkowa.
James Jones zaginął w górach. Musimy zorganizować misję poszukiwawczo-ratunkową.
Polecę z Penny i Tomem w Wallaby 2. Sam zapewni wsparcie karetką.
Zrozumiałem, Helen.
O, pamiętaj o napoju w puszce. Pamiętaj o napoju w puszce. O!
James! Gdzie jesteś?
Ojej, obyśmy go zaraz znaleźli. Słońce zaczyna już zachodzić.
Ratunku! Na pomoc! Jestem tutaj!
Tom, robi się ciemno. Musimy szybko znaleźć Jamesa.
Zrozumiałem. Włączam kamerę termowizyjną. Bingo! Chyba go mamy. Szykuj się do zejścia, Helen.
Zrozumiałam. Nie bój się, James. Wszystko będzie w porządku. Coś cię boli?
Nie. Nic nie boli.
Złap się mocno. Zaraz cię stąd zabierzemy. Mam go, Penny. Podnieś nas.
Zrozumiałam! Wciągaj powoli!
O, cześć, wujku Samie.
Nie ma żadnych obrażeń, ale jedź z nim ostrożnie. Dosyć miał przygód jak na jeden dzień.
Zrozumiałem, Helen. Nie martw się.